Jak raz przechodziliśmy taką piniatkę. Co się dzieje? Słyszycie to? Josianka z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Plant vs Zombies, tak. Ostatnio był też Plant vs Zombies. Nagrywaliśmy właśnie go. No i właśnie na razie to tak dużo nie mam czasu, żeby coś też nagrywać. To więc nagrywam właśnie to, jak tak za bardzo nie mam czasu, bo na Kingdom Rush to mało czasu jest. Bo teraz trochę się na coś śpieszę, a też chcę dla was nagrać odcinek dziś. Trochę nie było odcinka też przez 2 dni, no bo właśnie będę się chciał dla was starać, żeby nagrywać chociaż 3 razy w tygodniu. Żeby chociaż takie coś było. O, mogę zrobić Bibi. Będzie krócej. Następny odcinek będzie bardziej zaskakujący. To co to? Jeden gem. No wow, dostałem jeden gem. No to pierw pójdę se na to. A na koniec pójdę sobie na jakąś taką misję, na przykład na tamtą piniatę, która była na dole. Nie chce mi się nic. To biorę, to. Biorę najbardziej bezsensowne rzeczy, tak? Tak. Ostatnio zdobyliśmy tego pimpka. Ja nie wiem, co teraz dać by tutaj. Czy go, czy pimpka? Bo ja nie wiem, czy pimpek jest dobry. No i teraz jest dylemacik. Albo czekaj, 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 czekaj. Kupię sobie to. Dam sobie tutaj ziemniaka, bo on mi jest potrzebny. No i teraz nie wiem. No i teraz nie wiem tego. Ale chcę przetestować, no. Tamte kolce to ostatnio były. Bardzo fajnie mi pomogły. To okej, testuję tego pimpusia, ale trochę jest za tani. Więc mogę trochę temu nie ufać. Ale mogę zrobić teraz głupotę. No i to by było najgorsze. Ale mam nadzieję, że tak nie jest. Mam nadzieję, mam nadzieję.
Pimpek. To ja dam ci tutaj pimpka, żeby... Co, będziesz musiał go zjeść? To będzie jak... To właśnie? To będzie jak ten. Jak coś to mam przygotowane. Co on robi? Trampolina! Ej! Ej, dobrze, to ja postawiłem. Okej, no to. Tutaj też tego postawię. Wiem, że prędzej czy później mi zginie. Albo jednak nie, bo on ma chyba... Oni go w ogóle dobrze zrobili? Tego? Czy nie? Bo ja już nie wiem, czy oni go dobrze zrobili. Ja to źle zrobiłem. Te kartofelki. Szkoda, że nie mam takiego... Nie, co ja zrobiłem? Dlaczego on śpi? A, bo on go może zjeść wtedy, kiedy on śpi. Aha. To nie wiedziałem, nie wiedziałem. No to okej. No to tutaj se go postawię. Tutaj, to okej. To tutaj. To tu. Tutaj będą te kurczaczki później. No teraz w sumie są. No i jać. Nie, dlaczego? Co ja robię? Co ja robię? Ja nie wiem. Dlaczego tam jest jakaś katapulta? Co to jest, widzowie? A. <laughs> Fajnie, ja se poleciał. No nie jest mi tego. Głupcze. Jesteś głupkiem? Pewnie tak, jak ty tak robisz. Ale okej, udało się nam jednak. Albo jeszcze nie wiem. Użyłem bez sensu. Bez sensu go użyłem. Tego. Tego, na którego w ogóle w tej misji nie użyłem. Pimpuś jednak jest dobry. Pimpuś. Okej. No to fajnie. No to se przeszłem. A. No to chwilę sobie poczekam, bo chcę zobaczyć, co to będzie. No i bam! No i niestety zmarnowałem sobie tamtego planta. No niestety sobie zmarnowałem, ale okej. To dalej będzie misja, misja. Okej. No to szybciej, szybciej. Nie mam czasu. Next level. Idziemy do lasu.
Cześć, tu Kinga Koperczuk z Meblotwórców.
Okej, już jest po reklamie. Nie wiem, co to jest. Okej, to biorę.
Czekajcie chwilę. Okej, widzowie, już jestem. To więc to biorę sobie to, to, to. No i pimpusia i go. No i tak to wszyscy. Szkoda, że nie mogę mieć na zawsze tego miejsca. Jak go z kupię. Albo w sumie zobacz. O, pamiętam tego grzybka, on był fajny. Musicie sobie nadrobić odcinki, żeby go zobaczyć. Tu nic. No to okej, no to sobie zabiorę tego. Temu. Zabiorę sobie temu. Zabiorę sobie na temu. Okej. No to tak, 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 tak. Postawię tutaj już jedziemy z koksikiem. Koksikiem. No, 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 no. No, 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 no. Okej, no to... No i... Tutaj, tu. O, tak. Tak. Tutaj dam se go. No to teraz... <clears throat> Przepraszam za tą chrypę, którą mam. Okej. No i tam się pimpuś nie przyda tutaj. Tutaj się pimpuś nie przyda. Okej. Co się dzieje tutaj? Ja nie wiem, widzowie. Okej. Tutaj to. Gdzie to? Tutaj, tu. Okej, prawie bym miał źle. Dobrze, dobrze. Tutaj sobie postawię, jakby na przykład tutaj chciał iść. Może. Akurat będę mieć jakieś szczęście. Nie, nie idź do góry. Do góry to idą tylko promienie słoneczne. No nie tylko, no. Tam. Co ja gadam w ogóle? No i idzie taka katapulta dziwna. Ta, która przyciąga te miniony. No to już tutaj mam załatwione. Ale tutaj nie mam. Tutaj to, tutaj to. Tam w ogóle... Nie wiem, dlaczego się bardziej interesuje tamtym portem, tam gdzie jest woda. Nie wiem dlaczego. Co tam się dzieje niż na tej bardziej tej, której jest potrzebna. Nie wiem dlaczego.
Niam, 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 niam. Co ja ci zrobię? Bla, bla, bla. Co ja ci zrobię? Ble, ble, ble. No ale muszę przyznać, że ten kaktus jest dobry. Dobra! Elo moto. A już myślałam, że tamten coś się zlagowało i on leciał na normalnej tej przestrzeni. Tamten. Okej, tutaj już jest dobrze. Co się dzieje? Co się dzieje? Okej. Albo to. Dobra! Essa! Jak to mówią teraz. Essa. Tutaj będzie pimpuś. No i po tej stronie będą pimpusie. No szybciej idźcie już, no. Możecie trochę szybciej iść, czy wy jesteście tacy wolni jak babcie? Nawet wolniejsi. Nie, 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 nie. Wybuchamy to. Co się stało? Dlaczego on poleciał do wody? Dziękujemy. Ale no, brać się nie obiemy. Ile ja mam tego? Co ja mam tutaj dawać? Pimpuś. Tutaj chlebek. To. Nie wiem. Ja mam tyle pieniędzy, że na wszystko mi teraz starczy. W tej inflacji. No. Da to się, czy ja sobie coś kupię w Polsce? Mało rzeczy, na pewno nie jakichś fajnych. No fajny to kupię se, no ale. Czy na przykład na jakiś lot to nie. Bo teraz są za drogie. Koleżko. Co się dzieje tutaj? Co żem ją zrobiło? Co żem się stało? Bo ja nie wiem. Ja nie wiedział. Ja nie chciał. Dlaczego? Co się stało w ogóle tu? Bo ja nie wiem, kurde. Okej. Co się dzieje? Jakaś ten, papuga. Szybciej! Nie bądźcie babciami. A ja wiem, o co chodzi. Nie, nie można, nie można po prostu. Ja nie wiem.
No w końcu! Ta armata została zniszczona. Co to? Kokos. Jakiś kokos. No tak, kokos. No to jeszcze jedna będzie próbka. Próbka, próbka. No to tak, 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 tak.
Refleks dobrze go mieć, ale refleks.
Co się dzieje, widzowie? Co to? Mam go kliknąć? Ale tam. Będę walczyć jakąś gierkę. Tetrisa gram. Co, nie mogą do nas dojść? Tego. Dobrze! Trickshot! Szybciej! Dobrze! Nie mogą się chyba do nas dostać. Tak? Chyba nie mogą. Tak, nie mogą chyba. Nie wiem, o co chodzi. Dobrze! Dobrze! Już nas zaraz dostaną tu. Co się dzieje? I tu do nas powoli idą, ale powoli. No nie latajcie tak jakoś krzywo. Dziwnie latają. Ja nie rozumiem, o co chodzi. Co tam jest jakiś score? Ej, no zaraz do nas doleci szybko! Co on się wraca? Gdzie on leci? To zaraz przyjdą. Co się... Zaraz przegram. Oni teraz mogą mnie zjeść. Zjedzą mi zaraz. Nie mogą się tutaj dojść, bo oni chyba idą takim krzyżykiem, żeby do mnie się dostać. Oni już mi jedzą. Jedzą mi. Jedzą mi, jedzą mi, jedzą mi, jedzą mi, jedzą mi. Okej, pokonam ich. Okej, tup, tup. No i jest dobrze. Udało się. Nie wiem, o co chodziło z tymi shotami, ale szoty. Teraz staliśmy jakąś król łopaty. Król łopaty. Jakby co, to macie trochę jedną rundę pominiętą, bo ona była taka... Tą w sumie pierwszą trochę, no bo ona była tam trochę... Właśnie mi się wtedy włączyła kamerka, ja odkryłem po jakimś czasie. Nie wiem po jakim, będę musiał sprawdzić, jak będę to montować.
Okej, jakaś arena. Arena piłkarska. Nie wiem, idziemy teraz na tą piniatę, bo obiecałem wam. Okej, tam jakiś pan na pianinie będzie grał nam. A on nam daje takie coś. Gdzie? No musieliście tam iść? O, nasz smoczek. Smok. Tutaj. Dawaj listka. Nie wiem, tutaj. Coś się dzieje. Nie wiem, gdzie to dać. Okej. Raz my już przechodziliśmy tą piniatę. Pamiętam. Jak raz przechodziliśmy taką piniatkę. Co się dzieje? Słyszycie to? Co to tam idzie? Co to? Dlaczego oni tańczą? Co się tam dzieje? O mamo! Pomocy! Co się dzieje? A! Nie! Nie! Co się dzieje tutaj? Zostawcie mnie! Precz, szatany! Idźcie mi stąd! Co on gra jakąś giereczkę? Proszę, spal się! Ty panie pianino! Co się dzieje? Nie wiem. Jakieś grajki tutaj, grajetki są. Co się dzieje? Jedz go! Jak będziesz... Błagam! Zjedz go! Tak! Zginął! Jedz go! Chcesz go jedz? Dobrze, dobrze. No kolejny idzie! Pal! Okej. Jest! Jest! Podpaliłem go! Tego głupiego. No idzie! Już myślałam, że zaś idzie ten głupek. Siadź się! Chodź się, to on mnie tak wkurza! Matko. On jest dziwny jakiś, ten grajatek. Grajatek gra na swoim grajatku. No! Musiał. No musiał po prostu się pojawić. Pan niszczyciel dobrej zabawy. Upal ich! Pal tych dziwnych z hełmem.
Daj. Dzięki. Ile ich jest? Co się dzieje tu? Ja nie wiem. Czy jestem na jakimś festynie w szkole? Czy co? Ci się spalili dobrze! Jeszcze tamten! Nie pozwolę, żebyś mi niszczył atmosferę. Yes! Nie, ja zaraz nie wytrzymam. Przestań mi tak grać na tym pianinie, to wkurza! Weź się. Kurde! Ta piosenka mnie zaraz doprowadzi do szału. Nic ich. Masz. Macie! Tak! Widzicie, co się dzieje? Tu se groszek, tu se groszek i atakuj go! Ostatni! I zobaczymy teraz, jak on ginie. Ach, radość dla mojego serca. Wybiorę se piniatkę. To co to? Co to? Ja chcę gemy. Nie chcę pieniążków, ja chcę gemy. Aha, że to jest o pieniążki, a nie o gemy. Party. Okej, no to...
Refleks, dobrze go mieć, ale refleksy na zdjęciach. <laughs> Nie, nie, nie.
No to by było tyle z tego odcinka. To pa, pa!